Siemeczki, z tej strony rejkel, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy tego batonika, czyli Kizzersa. Sorry, że tak długo czekaliście, ale po prostu teraz go kupiłem. Także odpakowujemy go. Kizzers kokosowy. Aha. Tak się prezentuje. Jest biały. I testing. Mm. Chrupiący. Trochę jak taka princesa. Tylko że mniejsza. Według mnie dobry. Godny polecenia. Jest tutaj dobra biała czekolada. Nie czuć jakoś strasznie kokosa. Bardzo podobny do princesy. Kosztował mnie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Trochę za dużo, bo jest mały. A według mnie ocena. Mogę tego batonika ocenić dziewięć na dziesięć. Polecam. I tradycyjnie pana cześć czołem.